Witam w prezentacji Remote Accessa. Dziś zajmiemy się akceptowaniem stron za pomocą technologii pixelproof. Zaczynamy od wejścia w maila, który otrzymaliśmy od akceptacji CGS. Założona i oczekująca na akceptację praca posiada nazwę Prezentacja RA. Od razu wchodzimy na link, który przekierowuje nas na stronę logowania do Remote Accessa. Po wpisaniu loginu i hasła w zakładce Job Information widzimy pracę, która czeka na akceptację. Przechodzimy do zakładki Page Approvals. Po niebieskim obramowaniu wszystkich stron wiemy, iż nie przeszły one jeszcze procesu akceptacji. W lewym dolnym rogu widzimy opcję Refresh, odświeżenie, które będzie kluczowe w podglądzie procesu akceptowania stron. Po prawej stronie od przycisku Refresh znajduje się opcja Open Unedited Pages, czyli otworzenie wszystkich stron, które nie przeszły jeszcze procesu akceptacji. Kolejna opcja, Open All Pages, otwiera wszystkie strony, niezależnie od statusu ich akceptacji. Ostatni przycisk Close służy zamknięciu. Po wejściu na pierwszą z niezaakceptowanych stron otworzy nam się program pixelproof Viewer. Ze względu na to, iż posiadam dwa monitory, okno programu otworzyło się na drugim ekranie i muszę je przesunąć na widok główny. Jak widzimy na załączonym obrazku, wchodząc do strony pierwszej, mamy możliwość bezpośredniego przejścia do stron kolejnych, co powoduje, że nie ma potrzeby wychodzenia z programu. Akceptowanie stron za pomocą technologii pixelproof pozwala na dojrzenie każdego szczegółu. Jest to prawdopodobnie najbardziej zaawansowana metoda sprawdzania plików gotowych do druku. W lewym dolnym rogu mamy ikonki odpowiadające za zmianę widoku stron. Przełączając jedną po drugiej widzimy różne opcje przeglądania obrazu.
Kolejną, można powiedzieć, kluczową ikoną znajdującą się na środku panelu pixelproof Viewera jest ikona Approval, w której decydujemy, czy akceptujemy daną stronę. Przechodząc do okna ikony, wybieramy rozwijane menu statusu, gdzie możemy wybrać opcję zaakceptowania oznaczoną zielonym ptaszkiem lub czerwony krzyżyk symbolizujący odrzucenie strony. Poniżej możemy wpisać dowolny komentarz. Poniżej widzimy trzy opcje: OK plus Next, czyli potwierdzenie decyzji i przejście do kolejnej strony, OK plus Close, potwierdzenie decyzji i wyjście z okna oraz Cancel, który oznacza wyjście bez potwierdzenia. Wchodząc na OK plus Next, widzimy, że przy stronie drugiej widnieje zielony ptaszek, czyli strona jest zaakceptowana. W ramach testu odrzucimy stronę pierwszą, po czym wyjdziemy z pixelproof Viewera do Page Approvals w Remote, aby sprawdzić statusy stron. Musimy teraz użyć wcześniej wspomnianej opcji Refresh, czyli odświeżenia. Widzimy, iż pierwsza strona posiada czerwone obramowanie, a strona druga zielone, czyli wszystko jest zgodne z decyzjami potwierdzonymi w pixelproof Viewerze. Przechodzimy do strony numer 3, aby sprawdzić resztę dostępnych opcji podglądu. Po prawej stronie, w rozwiniętej zakładce Tool, widzimy panel ikonek. W pierwszej z nich możemy sprawdzić pokrycie kolorów poprzez dowolne wyłączenie cyjanu, magenty, żółtego lub koloru czarnego. Służy to do szczegółowej weryfikacji pokrycia pojedynczych kolorów na stronie. Druga ikonka służy do pomiaru odległości pomiędzy wybranymi punktami. Trzecia ikonka służy do sprawdzania nafarbienia poszczególnych miejsc na stronie. W tym celu zaznaczamy obszar i widzimy zmieniające się procenty nafarbienia poszczególnych kolorów.
Ikonka numer 5 jest to lupka, którą możemy powiększać dowolne miejsca na stronie. Za to ikonką numer 4 możemy przesuwać w każdym kierunku powiększony przez nas obszar. Aby wrócić do widoku głównego strony, klikamy na skrajny lewy przycisk znajdujący się na dolnym panelu. Szósta ikonka służy do wpisywania komentarza przy zaznaczonym obszarze strony. W tym celu zaznaczyłem po prawej stronie miejsce i dodałem krótką notatkę. Możemy dowolnie dodawać kolejne komentarze w różnych miejscach strony. Klikając na krzyżyk w lewym górnym rogu komentarza, wyskakuje nam menu, w którym możemy skasować pojedynczy lub wszystkie komentarze lub stworzyć notatkę do miejsca, w którym robiliśmy pomiary. Oczywiście jeżeli wszystkie strony się zgadzają na pierwszy rzut oka, wchodzimy w opcję Approval i przy statusie akceptacji zaznaczamy punkt Approve All Pages, po czym klikamy na OK plus Close. System upewni nas kolejnym pytaniem o decyzję, więc wybieramy opcję Yes. Przechodzimy bezpośrednio do zakładki Page Approvals w Remote Accessie. Ponowny raz klikamy na Refresh. Wszystkie strony, oprócz pierwszej, mają zielone obramowanie, czyli są zaakceptowane i jest to zgodne z decyzją wybraną w pixelproof Viewerze. To wszystko, jeżeli chodzi o akceptację poprzez technologię pixelproof. Życzę powodzenia i dziękuję za uwagę.